Okej. <clears throat> Witam Was w piątkowy wieczór z naszego kościoła w Węgorzewie. Przypominam, Zamkowa dwadzieścia cztery, w każdy piątek o osiemnastej możesz nas tutaj odwiedzić, jak również w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej trzydzieści. Ja teraz chciałbym podzielić się krótko pewnym ważnym przesłaniem, które przypomniałem sobie w okolicznościach, jakie mają miejsce obecnie. Jest to dla mnie dosyć trudny czas. Moje ciało, umysł i wszystko inne, co posiadam, trochę wysiada z nadmiaru działań. I mógłbym tu jeszcze się trochę pożalić, ale myślę, że o wiele ważniejsze jest przesłanie, którym chcę się podzielić i zatytułowałem je W obliczu pokusy. Nie jest to przypadkowy tytuł, dlatego że też nawiązuje on do tytułu książki Boba Mumforda, która została wydana w latach dziewięćdziesiątych. Zastanawiam się, czy czasem nie było dwóch wydań. Bardzo chętnie znalazłbym jakiś egzemplarz. Niestety wszystkie moje pożyczałem ludziom i nigdy już nie, do mnie nie powróciły. Książka jest po prostu dobra. W książce W obliczu pokusy Bob Mumford przedstawił pewną prawdę, którą chcę się podzielić też teraz. I dotyczy ona przechodzenia trudnych czasów, trudnych okoliczności, przeciwności, wysiłku i innych najróżniejszych rzeczy, których nie chcemy zwykle przechodzić. Chcielibyśmy, aby nasze chrześcijańskie życie wyglądało trochę jak karnawał. Chcielibyśmy, aby cały czas działy się rzeczy wzniosłe, fajne, budujące, pokrzepiające, dające nam poczucie sensu, radości i tak dalej. <clears throat> Czy tak wyglądało życie Jezusa? Jeśli spojrzymy na to, co Jezus mówił, to zauważymy, że takie momenty naprawdę miały miejsce. Kiedy przyszli oburzeni religijni ludzie, aby podyskutować z Chrystusem o sposobie Jego działania, Jezus powiedział, czy goście weselni powinni pościć wtedy, kiedy Pan młody jest z nimi. Jezus uważał, że to jest niezwykła okazja, że uczniowie mogą spędzać z nim czas, że mogą się dobrze przy tym bawić, dobrze najeść, dobrze czuć, dobrze mieć się w tych wszystkich okolicznościach. Jezus nie miał nic przeciwko temu. Jezus był na pewnym weselu, na którym zabrakło wina.
I kiedy go zabrakło, to Jezus nie powiedział, no i dobrze. Jezus zadbał o to, żeby wino pojawiło się w sposób ponadnaturalny. Biblia mówi, że był to pierwszy cud, którego Chrystus dokonał. Więc to jest ciekawe, ale jeśli wierzymy Biblii, to od razu mamy przy tej okazji rozwiązany problem z różnego rodzaju pismami apokryficznymi, z różnego rodzaju ewangeliami o Jezusie, opisującymi Jego dzieciństwo i tak dalej. I pełne one są różnych dziwacznych rzeczy, podczas gdy Biblia, tam gdzie Biblią jest, mówi wprost, że Jezus pierwszego cudu dokonał w Kanie Galilejskiej, zamieniając wodę w wino, więc to od razu pokazuje, co powinniśmy myśleć o tych wszystkich pismach apokryficznych, które gdzieś rysują inną rzeczywistość. Pierwszy cud dokonany przez Jezusa był dokonany, powiedzmy, nie chciałbym tutaj nikogo nadwyrężyć, ale powiedzmy w imię tego, żeby się ludzie dobrze bawili na weselu. Więc Jezus nie był jakimś cierpiętnikiem, który uważał, że powinniśmy nieustannie być zdołowani, że to będzie świadczyło o naszej pobożności. Ale Jezus też nie był kimś, kto chodził, próbując zachować taką postawę ciągle rozradowanego kolesia, który nie potrafi dostrzec rzeczywistości taką, jaką jest. Kiedy trzeba było, wziął bicz i wypędził ludzi handlujących w przedsionku świątyni i rozprawił się z nimi w sposób dość mocny. Jezus też powiedział, mówiąc o sobie, że lisy mają nory, ptaki gniazda, ale on nie ma, gdzie by mógł skłonić głowę. Wiecie, to o wiele łatwiej można zrozumieć, kiedy pobędzie się w tamtym kraju, gdzie te wszystkie rzeczy miały miejsce, bo w dzień masz tam niewyobrażalny upał, który może sięgać czterdziestu stopni, ale w nocy może być tam naprawdę zimno. I e, jeśli musisz nocować pod gołym niebem, e, to naprawdę nie jest to proste. E, Chrystus <clears throat> e, powiedział, że tam, gdzie ja będę, tam będzie i mój sługa. To wszystko dobrze brzmi w momencie, kiedy wyobrazimy sobie tłumy wołające Hosanna synowi Dawidowemu, ale te same tłumy parę dni później wrzeszczały: ukrzyżuj go.
I wiecie, bycie tam, gdzie jest Chrystus, naraża nas na doświadczanie ekstremalnie różnych postaw ze strony ludzi. Naraża nas na to, że staniemy się popularnymi, sławnymi gwiazdami, do których ludzie będą się tłumnie garnąć. I naraża nas również na to, że tłumy będą chcieli naszego ukrzyżowania. Stało się to nie raz, nie dwa. W samym początku funkcjonowania Kościoła Szczepan został ukamienowany, Jakub został ścięty mieczem. Wydarzyło się wiele rzeczy naprawdę bolesnych i trudnych. Z dwunastu apostołów jeden tylko umarł śmiercią naturalną, aczkolwiek nie wszyscy wierzą w jego śmierć. Niektórzy uważają, że żyje do dzisiaj. Nie wiem, jak to jest naprawdę, jeśli żyje, to nie mam do niego za to pretensji. Ale jeśli <clears throat> spojrzymy na wydarzenia z życia Jezusa, to zauważymy, że był, było tam miejsce na rzeczy niesamowicie podniosłe, chwalebne, radosne. Było tam miejsce również na ból, cierpienie, na doświadczenie prześladowania, na doświadczenie śmierci. Chrystus ponad to wszystko również doświadczył zmartwychwstania. Ale kiedy my myślimy o sobie, powinniśmy spojrzeć na pewną lekcję, jaką przekazuje nam Biblia w całości. I kiedy spojrzymy na tą lekcję, to zauważymy, że jest pewna prawda, nad którą Bóg pracuje w dziejach Izraela, aby objawić coś, co dzieje się w relacjach między człowiekiem a Bogiem. Można by było na ten temat wygłosić całą serię wykładów, patrząc na księgę po księdze, jak to jest w tych księgach przedstawione. Ja chciałbym to zrobić zupełnie skrótowo, to może zainspirować nas do tego, byśmy dostrzegli tę właśnie prawdę, czytając Pismo Święte. Ale chciałbym pokazać pewien mechanizm i to, nad czym Bóg pracował, chcąc osiągnąć pewną zmianę w człowieku. Więc spójrzmy na Mojżesza, którego Bóg posyła do Egiptu, aby wyprowadził Izraelitów. Kiedy Mojżesz wyprowadza Izraelitów, to na pustyni zaczynają dziać się pewne znamienne rzeczy. Oczywiście Izrael na samym początku jest zadowolony z tego, że Bóg się za nimi ujął i że wyprowadził ich z Egiptu, ale poprzedza to pewna bardzo niezwykła interwencja Boga w dzieje Egiptu. Bóg uderza dziesięcioma plagami w Egipt, więc Izraelici, lud niewolników, patrzy na to, jak wszechmogący Bóg przyszedł, aby twojego kata znokautować na twoich oczach.
Wiecie, to musiało dla nich dobrze wyglądać. Bóg właśnie ujął się w nadprzyrodzony sposób i użył ponadnaturalnych środków, aby wybawić Izraela, który został wybawiony. Mieli powody do radości. Ale kiedy wyszli z Egiptu, to okazało się, że oni tak w te Boże wybawienie wierzą w bardzo umiarkowany sposób. Patrzą na Boga jako na kogoś niewiarygodnego, jako na kogoś niegodnego ich zaufania, jako na kogoś, po kim można się spodziewać tego, że w którymś momencie postąpi kapryśnie i ich porzuci. Więc co się dzieje? Wychodzą oni z Egiptu, za nimi podąża armia egipska, przed nimi jest Morze Martwe, przepraszam, Morze Czerwone, do Martwego to jeszcze kawał było. Przed nimi jest Morze Czerwone i oni wpadają na genialny pomysł. Zabijmy Mojżesza. Ciekawe, nie? Ich gniew powstał przeciwko Mojżeszowi, przeciwko całemu temu dziełu wybawienia, które Bóg do nich skierował. Nie przeciwko faraonowi, <laughs> nie przeciwko armii faraona, co powiedzmy z różnych względów byłoby logiczne, bo to oni odzwierciedlali e, tych ciemiężycieli. Ale to, co jest zdumiewające, to e, głos e, gniewu i nienawiści wydobył się w kierunku tego, który dla nich był wybawcą. Niesamowite. I moglibyśmy powiedzieć, że to jest kompletnie nielogiczne, gdyby nie fakt, że ludzie bardzo często tak nielogicznie się zachowują. Myślę, że niektórzy z was, <clears throat> kto wie, być może nawet większość, kiedyś byliście nastolatkami. Więc prawdopodobnie był to taki okres, gdzie jedno zdanie wypowiedziane przez rówieśnika, rówieśniczkę mogło być dla ciebie ważniejsze niż wszystko, co w twoje życie zainwestował ojciec, matka i tak dalej. Prawda? Zdarzało się tak? I tu z jednej strony jest ktoś, kto ciebie kocha całe życie, troszczy się o ciebie całe życie i poświęca się tobie całe życie. I tu jest ktoś z boku, kto walnął jakąś głupotę i nagle okazuje się, że to jest ważniejsze. Ciekawe, prawda? To tak jak z tym Mojżeszem i Faraonem. To, co się dzieje, faraon, stojąc pośród tego ludu, który szemra przeciwko niemu, stojąc pośród tego ludu, który kombinuje, jak go ukamienować, modli się do Boga. Bóg mu odpowiada, w wyniku czego dzieje się jeden z najpotężniejszych cudów. Rozsuwa się Morze Czerwone, Izraelici przechodzą, a kiedy armia faraona próbuje to powtórzyć, wody zsuwają się z powrotem i armia tonie. E, zaczyna się karnawał.
Jedno wybawienie po drugim wybawieniu. Bóg pomógł Izraelitom wyjść z Egiptu. E, pojawiła się przeszkoda, więc w wyniku przeszkody przekreślili oni w swoich sercach wszystko. Przestali wierzyć w Bożą miłość, w Bożą opiekę, w Boży cel dla nich, w to, że Bóg nad wszystkim panuje. E, poczuli się kompletnie osamotnieni i jedynym rozwiązaniem dla nich było ukamienować Mojżesza. Ciekawe, prawda? Ale kiedy Bóg daje kolejne wybawienie, zaczyna się karnawał. Miriam zaczyna śpiewać, wali w bębny, wszyscy się do tego dołączają i robi się naprawdę karnawał. I trwa krótką chwilę. Okazuje się, że nie ma wody. A e, zbiornik wodny, przed którym się znaleźli, był zatruty. Więc e, czyja to jest wina? Mojżesza trzeba ukamienować. No, ukamienowanie Mojżesza rozwiązuje każdy twój problem. Mojżesz modli się i Bóg robi coś absurdalnego. Pokazuje mu kawałek drewna i mówi: weź ten kawałek drewna i rzuć go do tej wody. Robi to i nagle woda staje się zdatna do picia. Hmm. Wiecie, <clears throat> ja myślę, że Bóg chciał pokazać Izraelitom, że Mojżesz, jeśli zrobi nawet najgłupszą rzecz na świecie, to to zadziała, dlatego że Mojżesz jest wierny Bogu. A oni z całą swoją demokracją mogą drzeć się, postanawiać, robić różne rzeczy, ale to nie będzie miało żadnego wsparcia z jego strony. czterdzieści lat na pustyni, moglibyśmy kawałek po kawałku powtarzać ten mechanizm. Przychodzi wybawienie, bo Mojżesz modlił się do Boga. Przychodzi problem, przychodzi głód, przychodzi jakaś przeszkoda i wszyscy dochodzą do wniosku: wracajmy do Egiptu, tam nam było lepiej. Straszne. Gdyby przyjrzeć się całej tej sprawie i gdyby zastanowić się, na czym polegał największy błąd Izraelitów, to na tym, że nie potrafili wierzyć w wierność Boga właśnie w tych momentach, w których powinni najbardziej. To Mojżesz w obliczu pokusy, w obliczu problemu, w obliczu przeszkody modlił się i doczekiwał się wybawienia dla siebie i wszystkich, którzy mu towarzyszyli. Ale w obliczu tych samych pokus, w obliczu tych samych problemów, w obliczu tych samych e, przeszkód e, Izraelici szemrali przeciwko Bogu i przeciwko Mojżeszowi.
To jest ciekawe. Czegoś im zabrakło w ich relacji z Bogiem. Potrafili dobrze reagować, gdy Bóg obdarzał ich błogosławieństwem. Kiedy spadały przepiórki z nieba, potrafili za to podziękować, być wdzięczni i nażreć się do oporu. Później facet, który prowadził tam kiosk z wykałaczkami, zrobił największy biznes na świecie, bo okazało się, że trzeba sobie później między zębów powydłubywać, co po przepiórkach zostało. <clears throat> Nie, no dobra, Biblia nic o tym nie mówi, ale... Ale... To, co, to, co możemy zobaczyć dalej w Biblii, to jest bardzo ciekawe. Dlatego, że jeśli spojrzymy na Księgę Sędziów, to zauważymy, że ten mechanizm przez cały czas się przeplata. W Księdze Sędziów widzimy lud, który był e, oddany bałwochwalczym kultom, który był uciskany, dręczony, męczony, mordowany. Ale kiedy powstawał ktoś, kto zaczynał modlić się do Boga, Bóg dawał wybawcę i sytuacja się zmieniała. Kiedy spojrzymy na księgi królewskie, na księgi kronik, zobaczymy, że ten mechanizm nieustannie miał miejsce. Łatwo jest być wdzięcznym Bogu, kiedy Bóg cię pobłogosławi. Ale problem tkwi w tym, że w którymś momencie nasze serca odklejają się od Boga i zaczynamy się zachowywać tak, jakby Go nie było. I zwykle problemy, pokusy, zwykle przeszkody w naszym życiu pojawiają się właśnie w tym miejscu, w którym pocieszyliśmy się błogosławieństwem. No to przyzwyczailiśmy się trochę do tego błogosławieństwa i rzeczy się komplikują. Jak zachowamy się w obliczu pokusy? Jak zachowamy się w obliczu problemów? Jak zachowamy się w obliczu e, przeciwności, które nas spotykają? E, dojrzały chrześcijanin to ktoś, kto rozumie, że twoje okoliczności nie zmieniają wierności Boga. Twoje okoliczności nie zmieniają tego, jaki On jest. Twoje okoliczności nie zmieniają Jego planu w stosunku do ciebie. Jesteś przez cały czas tak samo kochany, tak samo chciany, jesteś przez cały czas tak samo obiektem Bożego zainteresowania, jak w momentach, w których przeżywaliśmy karnawał i mieliśmy poczucie, że jest super, bo oto Bóg nas pobłogosławił. Ale w miejscach pustyni, w miejscach problemu, w miejscach trudu, albo zaczniesz szukać sobie pocieszenia w bezbożny sposób, Dla Izraelitów pocieszeniem miało być na pustyni ukamienowanie Mojżesza. Oto przyczyna wszystkich naszych problemów, uosobiona w jednej postaci. Starzec z laską, znaczy taką drewnianą laską. Jeśli go zabijemy, wszystkie nasze problemy się rozwiążą. Jak myślicie, czy problemy Izraelitów, Izraelitów zostałyby rozwiązane po ukamienowaniu Mojżesza? Stałyby się niewyobrażalnie trudniejsze. Problem, jaki mamy, to to, że są momenty w naszym życiu, w których jest łatwo wierzyć, łatwo ufać i łatwo deklarować swoją zgodę z prawdą. Ale są w naszym życiu takie momenty, w których ufanie, wierzenie i deklarowanie się zgodne z prawdą jest nam o wiele bardziej potrzebne niż w tych momentach, kiedy wszystko dobrze idzie. To są właśnie te momenty, kiedy idzie źle. Między Egiptem a ziemią obiecaną była pustynia. To jest pewien mechanizm, który działa w życiu wierzących ludzi również dzisiaj. Między obietnicą a wypełnieniem obietnicy znajduje się pustynia, znajduje się miejsce problemu, trudności, pokusy, znajduje się miejsce, w obliczu którego będziemy e, musieli zademonstrować to, co dla nas jest ważniejsze. Okoliczności, nasze odczucia, czy ważniejszy jest dla nas Bóg, w którego wierność, w którego uwagę dotyczącą naszego życia wierzymy również w momencie, kiedy okoliczności nam mówią, że jest źle. Czy komuś z was okoliczności mówią, że jest źle? Czy komuś z was okoliczności mówią, że nie obchodzisz Boga? Albo że twoja sprawa go nie obchodzi? Jeśli znajdujesz się w takich okolicznościach, to to są właśnie najlepsze okoliczności, abyś przestał zachowywać się jak Izraelici, którzy e, <clears throat> poddawali swoje postrzeganie Boga okolicznościom, ale byś nauczył się być ponad okolicznościami. Byś mógł powiedzieć, ta sytuacja nie jest w stanie zakwestionować wierności Boga, nie jest w stanie zakwestionować Jego miłości w stosunku do mnie, nie jest w stanie zakwestionować również mojego zaufania w stosunku do Boga. Dzieje się źle, ale wszystko, co się dzieje w doczesnym świecie, jest przejściowe. Za to wieczność jest wieczna. Bóg jest wieczny i Jego wierność jest wieczna i Jego łaska jest wieczna. Moje okoliczności, choćby były nie wiem jak nieprzyjemne, one się skończą.
To jest coś, czego Bóg od nas oczekuje. W narodzie izraelskim na pustyni były pewne wybitne postacie. Jeden z nich nazywał się bardzo dziwnie Kaleb, czyli pies. Kaleb miał wierność psa. Wiecie, czym się różni pies od kota? No. Kot przychodzi i pokazuje ci, możesz mi służyć, mój niewolniku. Pies przychodzi i pokazuje ci, jestem zachwycony tobą, mój panie. I wiecie, Kaleb był jak Kaleb. On był wierny. Kiedy Bóg raz coś powiedział, to nie musiał do Kaleba tego powtarzać drugi raz. Bo Kaleb za każdym razem, kiedy coś usłyszał, to dla niego całkowicie zamykało sprawę. Bóg to powiedział i żadne okoliczności nie zmienią tego, co Bóg powiedział. Bo to On jest wszechmogący, a nie okoliczności. Był inny człowiek, Jozue. Wiecie, imię Jozue w języku hebrajskim to te same imię, co Jezus. Więc jakbyśmy posługiwali się imieniem, językiem hebrajskim, to byłoby to dokładnie te same imię. I Księga Jozuego to u nich Księga Jezusa. I Jozue i Kaleb byli ze sobą połączeni. Oni byli tymi, którzy nowe pokolenie wprowadzili do ziemi obiecanej. Jeśli by ktoś miał e, mm, utożsamić Księgę Jozuego z jakimiś pojedynczymi wersetami, które wszystko by o tej księdze miały powiedzieć, to na pewno byłoby to stwierdzenie: i żadna z Bożych obietnic nie zawiodła, ale wszystkie się wypełniły. To jest napisane w Księdze Jozuego. Lud, który przechodzi przez trudności i problemy i pozostaje wierny, dostaje w Egipcie obietnicę. Na pustyni ma możliwość ukształtowania swojego charakteru i swojej postawy względem Boga, by była niezachwiana przez okoliczności. Ale w ziemi obiecanej otrzymuje możliwość spełnienia wszystkiego tego, co zostało obiecane. I wiecie, i to nie jest tylko historia sprzed trzech i pół tysiąca prawie lat dotycząca Izraela. To jest historia dotycząca sposobu poznawania Boga przez człowieka. Każdy człowiek w swoim chrześcijańskim życiu znajdzie się w takim miejscu, w którym będzie musiał o czymś zadecydować na pustyni. Czy chcę być jak Jozue, czy chcę być jak Kaleb, czy chcę być jak Mojżesz, czy chcę być kimś, kto w obliczu problemów powie: To nie wtargnie do mego wnętrza. To nie pochłonie mego serca. Okoliczności nie będą mną sterować, bo moje serce jest po to, by ufać Bogu, który jest godny zaufania. Pustynia jest po to, abyśmy nauczyli się być jak Mojżesz, jak Jozue, jak Kaleb, abyśmy nauczyli się wierności, która jest ponad okolicznościami. W obliczu pokusy będziesz musiał zdecydować, co zrobisz. Czy będziesz pocieszać się czymś w bezbożny sposób, czy odwrócisz się od swojej wierności, czy też wykorzystasz ten czas, aby coś w tobie zmieniło się na zawsze. Co zrobisz w obliczu pokusy? To zależy od ciebie. Wiecie, dzielę się z wami tym, bo postanowiłem, że przez jakiś czas będę też na ten temat głosił w różnych miejscach. I dzielę się też tym, dlatego że mam takie poczucie, że pewnie sam przechodzę kolejny etap, w którym muszę też wejść na inny poziom wzrostu i zacząć postrzegać rzeczywistość nieco inaczej. Kiedy człowiek jest na froncie, nie żebym kiedyś był, ale tak się domyślam. I kiedy jest facetem biegającym z karabinem, to najprawdopodobniej będą strzelać do niego z karabinu. Ale kiedy jedziesz czołgiem, to strzelają do ciebie czymś poważniejszym, prawda? Nikt nie strzela do ciebie z pistoletu ręcznego, kiedy jedziesz czołgiem. I e, myślę, że w zależności od tego, jak głębokie jest nasze zaangażowanie, to też tak poważna jest broń przeciwko nam skierowana. Ale to, co jest dobre, to to, że Bóg daje nam możliwość chodzenia w zwycięstwie, niezależnie od tego, czym bylibyśmy atakowani. I każdy z nas ma w tym względzie jakąś lekcję do odrobienia. Czy to, co mówię, ma dla was sens? Czy to w jakiś sposób odnosi się do waszych aktualnych y, sytuacji? No, u mnie też. Więc wykorzystajmy ten czas dobrze. Hmm, nie wiem, czy chciałbym jeszcze coś więcej powiedzieć, bo myślę, że to przesłanie hmm, w skrótowej formie już zostało zaprezentowane, więc się rozłączymy.